Dzisiejszy odcinek poświęcę Arkowi i jego tęsknocie. Nie ukrywam, ten wątek dobitnie pokazuje, jak facet może nisko upaść i zarazem poświęcić się dla kobiety, którą kocha. Pewnie słysząc moje słowa nie rozumiesz, co mam na myśli, dlatego oglądaj ten film do końca. W małżeństwie Arka i Lucy nastąpi bardzo trudny, jak i pracowity czas. Lucy nadal będzie pracowała u Aleksa w kancelarii Mariusza oraz będzie studiować. Przez to dziewczynie będzie brakować czasu dla najbliższych. Niestety dla Brzozowskiego oznacza to, że nadal będzie musiał zajmować się domem i dziećmi. Arek stara się szukać pozytywów w tej całej sytuacji. Nawet dojdzie do tego, iż zacznie przebierać się za kobietę i koguta. Oczywiście wszystko będzie dla żartów i pokazania dystansu do swojej roli. Cała ekipa bardzo podziwia chłopaka za to, jak zajmuje się domem oraz dziećmi. Z upływem czasu stan rzeczy zacznie go przerastać, bo Lucy ma pracę, a on jest jedynie kurą domową. Przed rodziną chce zgrywać superbohatera, który wszystko ogarnia, a tak w głębi sercu tęskni za prowadzeniem pubu. Jednak nic nie chce im powiedzieć, bowiem zdaje sobie sprawę, że nie tak umawiał się ze swoją żoną, a nie chciałby znowu wałkować tego samego tematu. Jednym słowem, Arek w nowym sezonie znowu będzie w ciemnej D. Na tym mógłbym zakończyć ten film, no ale skoro go nagrałem, to znaczy, że mam coś ciekawego do powiedzenia. Niby Arek chciałby znowu prowadzić pub, a boi się o tym powiedzieć Lucy. Moim zdaniem nie tak powinno wyglądać małżeństwo. Każdy z nich powinien się realizować. Tu jedno to robi, a drugie siedzi w domu. Nie zdziwię się, jeśli chłopakowi w końcu puszczą nerwy i postawi na swoim. Lecz teraz nasuwa się pytanie, czy ma na tyle jaj, żeby to zrobić? Jak na razie żona pacyfikuje go do roli służącego i darmowej niańki nie dla jego dzieci. Także można sądzić, iż szybko to się nie zmieni. O ile w ogóle. Daj znać w komentarzu, czy Arek w końcu sprzeciwi się Lucy, czy nadal będzie kurą domową?